Przygotowanie roweru do jazdy. Każdy rower przed wysłaniem jest składany, regulowany i sprawdzany w naszym autoryzowanym serwisie. Regulujemy hamulce, przerzutki, siodło, sprawdzamy centryczność kół, piasty, amortyzatory i prawidłowe smarowanie. Następnie niektóre elementy są demontowane i zabezpieczane, aby nie uległy uszkodzeniu w czasie dostawy. Ich ponowny montaż nie powinien sprawić Tobie problemu. Instrukcja przygotowania roweru. Potrzebne będą następujące narzędzia: zestaw kluczy imbusowych, kilka kluczy płaskich, wkrętak krzyżowy, nóż. Otwieramy karton. Wyjmujemy rower i opieramy o coś lub prosimy kogoś o przytrzymanie. Karton warto zatrzymać. Może być przydatny do dalszego transportu. Odcinamy plastikowe opaski. Odczepiamy przednie koło. Usuwamy folię ochronną. Rozpakowujemy wszystkie części. Montaż kierownicy. Przy pomocy klucza imbusowego odkręcamy śruby spajające mostek kierownicy. Instalujemy kierownicę, centrując ją zgodnie z oznaczeniami na środku kierownicy. Skręcamy mostek ponownie, kilkukrotnie dokręcając każdą śrubę. Śrub nie dokręcamy do końca. Dokręcimy je po zamontowaniu koła. Montaż przedniej lampki. Wkrętakiem krzyżowym odkręcamy śruby mocowania osłony. Zdejmujemy osłonę i usuwamy śruby.
Rozłączamy hamulec szczękowy. Odkręcamy śruby przy lampie. Lampkę dokręcamy śrubami. Przy pomocy imbusa poluzowujemy śrubę, ustawiamy lampkę i dokręcamy mocowanie. Montaż przedniego koła. Usuwamy osłonę widelca. Odkręcamy nakrętki i podkładki z osi koła. Umieszczamy koło w widelcu, upewniając się, że jest umieszczone prosto w obu hakach. Podłączamy dynamo poprzez wpięcie na wcisk gniazda wtyczki do złącza znajdującego się na piaście lub przy lampie. Przewód lampki podciągamy do góry, by nie wystawał przy osi. Nakładamy na oś nakrętki z podkładkami. Kluczem dokręcamy na przemian bardzo mocno nakrętki osi. Przy hamulcach szczękowych osadzamy fajkę hamulca w ramce szczęki, tak by końcówka fajki weszła do oporu w otwór w ramce. Montaż przedniego błotnika. Zakładamy błotnik. Przy pomocy klucza i imbusa odkręcamy śrubę mocującą. Błotnik montujemy śrubą do otworu w koronie widelca. Śruby nie dokręcamy do końca. Odkręcamy śruby w widelcu.
Mocujemy śruby. Nakrętki umieszczamy po wewnętrznej stronie. Kluczem i imbusem dokręcamy śruby. Ustawiamy wysokość błotnika. Dokręcamy ostatecznie górną śrubę. Jeżeli to konieczne, dokonujemy dodatkowej regulacji wysokości błotnika przy jego prętach. Dopasowanie kierownicy. Zdejmujemy zaślepkę i kluczem imbusowym poluźniamy śrubę. Ustawiamy wysokość kierownicy, zwracając uwagę na wskaźnik minimalnego wsunięcia. Po ustawieniu wspornika nie powinien on być widoczny. Ustawiamy kierownicę prostopadle do koła. Dokręcamy mocno śrubę wspornika. Zakładamy zaślepkę. Kluczem imbusowym poluźniamy śrubę pod mostkiem. Podnosimy mostek kierownicy. Ustawiamy na podziałce 50 stopni. Dokręcamy mocno imbusem śrubę pod mostkiem. Poluźniamy imbusem śrubę z przodu mostka. Regulujemy położenie kierownicy. Dokręcamy ostatecznie śruby mostka. Montaż dzwonka. Imbusem poluźniamy śrubę, ustawiamy dzwonek w odpowiedniej pozycji i dokręcamy śrubę. Montaż siodełka. Mocujemy siodełko do roweru, wsuwając sztycę do ramy i ustawiając siodełko na odpowiedniej wysokości, zależnej od wzrostu, równolegle do górnej części ramy. Maksymalny poziom wysunięcia siodełka oznaczony jest na sztycy. Zaciskamy mocno zacisk siodła. Montaż pedałów.
Zwracając uwagę na oznaczenie pedałów L lewy, R prawy, przykręcamy je kluczem płaskim 15 do mechanizmu korbowego. Lewy pedał wkręcamy w lewo, po lewej stronie roweru. Pedały dokręcamy do końca widocznego na osi gwintu, aż do momentu zablokowania ruchu klucza, dosyć mocno. Prawy pedał wkręcamy w prawo po prawej stronie roweru. Kontrola działania hamulców. Kontrola działania oświetlenia. Włączamy przełącznik lampy, unosimy przednie koło i poruszamy nim. Sprawdzamy, czy lampy świecą. Rower jest gotowy do jazdy. Jeżeli masz problem z montażem roweru, skontaktuj się z nami. Na pewno pomożemy.